Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. W tym filmie powiem Wam, jak łatwo oczyścić wodę. Na przykład jak jesteśmy na jakimś biwaku lub czymś takim podobnym i mamy dostęp do wody na przykład z rzeki, a chcemy mieć pewność, że ta woda będzie zdatna do picia, to musimy ją oczyścić w bardzo prosty sposób. I oczywiście, oj, coś przyszła, jakaś wiadomość. I trzeba tylko pamiętać o tym, że i tak czy owak najlepiej przygotować taką wodę, po prostu, żeby była zdatna do picia, ale z grubsza to oczyszczamy tak. Bierzemy zwyczajną butelkę po napoju chłodzącym. Wycinamy, teraz nie będę wycinał, niestety nie mam narzędzi. Wycinamy sobie taki lejek, o tak sobie, albo najlepiej tu. Obcinamy dno, o tutaj w tym miejscu, obcinamy dno tej butelki dookoła, żeby nam powstał taki lejek. Później bierzemy zwyczajny węgiel drzewny, tak jak tutaj widzicie, do grilla. Rozdrabniamy ten węgiel. Im drobniejsze kawałki, tym lepsze. Wsypujemy ten drobny węgiel do tej butelki. Po prostu tak odwrotnie, do tego, tu będzie dziura w tym miejscu, obcięte dno. Wsypujemy ten węgiel do tej butelki i po prostu musimy uszykować jakieś naczynie większe, jakiś garnek albo butelkę z większym takim, o, z tym wylotem i po prostu wkładamy, obracamy i przelewamy wodę z rzeki przez ten filtr węglowy. To jest taki filtr węglowy, który oczyści nam wodę z większości toksyn, bo jak wiadomo, węgiel działa oczyszczająco. I wtedy mamy większą pewność, że wodą się z rzeki na przykład nie zatrujemy. Wiadomo, że to nigdy w 100% nie oczyści, ale zawsze jest większa pewność. A jeżeli nie mamy dojścia do czystej wody. No tak. I to jest właśnie taki poradniczek krótki. Ja już będę kończył ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do udostępniania filmików swoim znajomym. I zobaczcie tam inne moje pioseneczki, filmiki i różne inne tam rzeczy na kanale właśnie tym. Także kończę to. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się i pijcie czystą wodę. <laughs> Cześć.